Dzień dobry, witam na porannym komentarzu. Dzisiaj w kalendarzu mamy najważniejsze dane o 14:30 ze Stanów. Sytuacja na rynku pracy. <clears throat> Potem będziemy mieli jeszcze o 15:45 indeks PMI dla usług i zamówienia na dobra trwałego użytku oraz raport <clears throat> ISM, też indeks ISM dla usług. Na kontraktach na indeks S&P 500 doszło do wzrostów. Zaatakowany został opór na poziomie 2105. No i teraz należałoby oczekiwać na <clears throat> jakieś sygnały sprzedaży. Myślę, że próba przełamania tego oporu się nie uda. I potem w dłuższej perspektywie, gdy będziemy spadali poniżej tego poziomu i również w dalszej perspektywie poniżej 2080 otwiera się droga na poziom 2030. Na rynku niemieckim możliwe są wzrosty. Przekroczenie tutaj tego oporu generuje sygnał do powrotu na opór na poziomie 10 520. Próba przełamania może się nie udać, w efekcie potem czekają na spadki. Spadek poniżej poziomu 10 360 generuje sygnał do spadku w rejon 10 100 i dalej do poziomu 9800. Na polskim rynku możliwe są w dłuższej perspektywie dalsze spadki i wydaje się, że dopiero zejście do styczniowego dołka w rejonie 1660 wygeneruje w dłuższej perspektywie sygnał do poważniejszego odbicia. Teraz przejdziemy do euro-dolara. Tutaj z kolei po nieudanej próbie przełamania oporu na poziomie 1.1220 doszło do spadków. Przybiliśmy tutaj ten lokalny szczyt, to jest poziom 1.1165, otworzyła się droga na 1.11. Trzymamy się jeszcze tutaj na tym wsparciu w postaci linii poprowadzonej przez te ostatnie dwa dołki. Myślę, że może się tutaj pojawić jakaś korekta. W dłuższej perspektywie powinniśmy mieć ruch w dół. <clears throat> Jeżeli by doszło do przebicia wsparcia na poziomie 1.11, wtedy mamy zejście w rejon 1.10, 1.10.50. Na wykresie dolara do złotego mamy sytuację taką, że jesteśmy na granicy silnego oporu 3,93. Przebicie tego oporu powinno wygenerować sygnał do powrotu na ten szczyt i na silny opór w rejonie 4. Potem można oczekiwać dłuższego okresu realizacji zysków. Na złocie wydaje się, że ta korekta, którą tutaj mamy, ona może jeszcze potrwać. Ciekawe będzie, czy gdy euro-dolar będzie schodzić do poziomu 1.10, 1.1050 czy też 1.11, to ten dołek zostanie przekroczony, czy też nie. Możliwe, że nie i wtedy będziemy mieli potem kolejną część tego odreagowania wcześniejszych spadków z tego poziomu.
Na kontraktach na ropie mamy sytuację taką, że z tego szczytu doszło do spadków. Potem mamy odbicie. Być może jeszcze rynek tutaj ruszy w górę. Myślę, że próby przełamania oporu na poziomie 50 dolarów się mogą nie udać <clears throat> i w efekcie w dłuższej perspektywie czekał nas ruch w dół. Ważne wsparcie jest na poziomie <clears throat> 47,60. To wszystko na chwilę obecną. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.